Dzień dobry, witam Państwa na otwarciu ofert w postępowaniu przetargowym na wykonanie zadania Poprawa infrastruktury edukacyjnej Szkoły Podstawowej w Chęcinach. W terminie zostały złożone oferty, liczba ich jest 5, wszystkie oferty były o czasie. Kwota, jaką zamawiający zamierza przeznaczyć na realizację tego zadania, zapisana w budżecie, to kwota 807 689 zł 75 groszy. Przystępujemy do otwarcia ofert. Oferta numer 1. Oferta złożona przez firmę Usługi Remontowo-Budowlane Paweł Kmiecik, Falki 9, gmina Gnojno. Oferta na kwotę brutto 1 102 253 zł 75 groszy. 1 102 253 zł 75 groszy. Okres udzielonej gwarancji 60 miesięcy. Oferta numer 2. Facit, usługi budowlano-remontowe, ulica Kochanowskiego 17, gmina Wieniawa. Kwota brutto 1 362 660 zł 32 grosze. 1 362 660 zł 32 grosze. Okres udzielonej gwarancji 60 miesięcy.
Dobra, zapraszam.
Oferta numer 3. Zakład Usług Remontowych i Produkcyjnych Zurip S.A., ulica Warszawska 109, gmina Małogoszcz. Kwota brutto 1 435 902 zł. 1 435 902 zł. Okres udzielonej gwarancji 60 miesięcy. Oferta numer 4. Przedsiębiorstwo Przemysłowo-Usługowe Hotex Marek i Tomasz Snopek Spółka Jawna, ulica Batalionów Chłopskich 57A, Kielce. Kwota brutto 1 353 986 zł 93 grosze. 1 353 986 93 grosze. Okres udzielonej gwarancji 60 miesięcy. Oferta numer 5. Firma budowlano-usługowa M-Bud, Marek Kuchna, ulica Bukowa 4, gmina Morawica. Kwota brutto 1 289 396 zł 56 groszy. 1 289 396 56 groszy. Okres udzielonej gwarancji 60 miesięcy. Protokół z otwarcia zostanie dziś zamieszczony na stronie internetowej. Przypominamy Państwu o obowiązku złożenia oświadczenia względem grupy kapitałowej w ciągu 3 dni od pojawienia się tej informacji. Dziękujemy Państwu za udział w otwarciu.